Cześć, witajcie. Rozpoczynamy trzysta czterdziesty piąty już odcinek naszej serii Daily Booster, w której codziennie otwieramy jeden boosterek do Magica, Pokemonów lub YUGIOH! Dziś kolejny Star Pack, Battle Royale. No mówię, jeżeli chodzi o arcv, klimaty takie bardziej zaawansowane od tych podstawowych stworków, to dla mnie to mega paczka jest, więc mam nadzieję na trafienie czegoś fajnego do Frightfurów. W końcu Klaudia ostatnio wyjęła aż dwie karty, to może teraz moja kolej na jakąś solidną fuzję. To co, lecimy z naszą dzisiejszą paczuchą. Tylko trzy karty, co prawda, gdyby były tego typu rodzaje, tak jak na przykład są megapaki do G X-ów czy, czy pięć D-sów, no to bardzo bym się ucieszył swoją drogą. Natomiast dzisiaj mamy tylko trzy karty i mamy Solo The Melodi-, Melodious, y, Songstress, jest Performa Paradise, Light Phoenix, to pamiętam, że nam się bardzo fajnie sprzedaje, więc jak najbardziej na plus. I naszą kartą Reverse Holo jest... Nie. Nie, nie, nie. Ja tego nie, nie będę <laughs> komentował, bo i po co, ale żeby sprawiedliwości stało się zadość. Było trzysta czterdzieści cztery i cyk, mamy trzysta czterdzieści pięć boosterków w naszej serii. Tak wygląda zawartość naszej dzisiejszej paczuchy. Może tak. Ym, bo-, Star Pack Battle Royale. Wszystkie te karty znajdziesz na-, w naszym sklepie, mm, lost armory kropka p l. Link czeka na Ciebie poniżej w opisie tego filmu. Natomiast jeśli odcinek Ci się spodobał, w co nawet ja nie uwierzę, koniecznie zostaw tę łapkę w górę, napisz komentarz i jak zawsze, drogi widzu, dziękujemy Ci za Twój czas. Natomiast my widzimy się z Tobą już jutro w kolejnym Daily Boosterze. Cześć, trzymajcie się.